Ja jestem Agata.
Ja jestem Maja i dzisiaj opowiemy Wam o klasie Mat-Geo w Staszicu.
W sumie żaden inny profil mi nie podchodził, więc uznałam, że wybiorę Mat-Geo. Od podstawówki zawsze lubiłam geografię, bo uważam, że jest bardzo ciekawa. To samo z matematyką.
Ja mm, miałam bardzo dobre opinie ze strony starszych koleżanek.
U mnie tak samo, mam dużo znajomych w starszych klasach w Staszicu. Słyszałam same dobre opinie. Tak samo liczyło się dla mnie dobre przygotowanie do matury.
Geografii uczy nas Sorka Dobek i każdą lekcję prowadzi w taki sposób, że potrafi zainteresować nas tematem. A matematyka, no to matematyki trzeba się uczyć na bieżąco i tak naprawdę to jest najważniejsze.
Mam dużo czasu dla siebie, tak naprawdę. Mimo nauki mam bardzo dużo czasu dla siebie, dla pasji i nie czuję tego takiego nakładu nauki.
Gdy jest się zorganizowanym, to da się znaleźć czas również na swoje pasje i u nas w klasie bardzo są osoby z wieloma różnymi zainteresowaniami. Jest to klasa dla osób, które są zainteresowane takimi tematami ekonomiczno-gospodarczymi.
Wszystkie klasy w Staszicu Mat-Geo-ang są pod patronatem szkoły S G H, Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie, co daje potem duże możliwości rozwoju swojej kariery w kierunku ekonomii.
To dziewczyny, dziękujemy wam bardzo za wszystko.
No to dziękujemy.
Dziękujemy. To gdzie idziemy?
To co? Do sali.
Jesteśmy właśnie w sali geograficznej, w której klasycy spędzają najwięcej czasu. Mamy tu globusy, mapy oraz inne akcesoria, które, których używamy w czasie lekcji geografii.
Warto dodać, że wychowawcą przyszłej klasy pierwszej C będzie Sorka Katarzyna Dobek, która uczy nas geografii, która jest przekochaną, przesympatyczną osobą, dzięki której lekcje geografii są bardzo ciekawe, a tematy interesujące.
E, dziewczyny, macie teraz piętnaście sekund, żeby opisać e, najlepsze zalety klasy Mat-Geo.
No to klasa Mat-Geo jest dla osób zainteresowanych matematyką, geografią, które lubią uczyć się angielskiego.
Które chcą kierować swoją przyszłość w kierunku ekonomii, lingwistyki, architektury typu studia S G H w Warszawie.
Nie pożałujecie, zapraszamy.
Zapraszamy.